Dobra, zmiana pozycji. Padamy. Dobra, oni już o mnie raczej nie wiedzą. Więc tam po prostu się nawalają z... Okej. Tam jest gość, już widzę, sprawdza. No powiem wam, w takim tempie to będzie ciężkie. Dawaj! Lecz się, lecz się, lecz się! Dobra, przeładuj, przeładuj. Nie wiem, skąd oni podchodzą. Wiecie, taktyczny odwrót. Dobra, jednego udało mi się ściągnąć. Ale no to będzie w takim tempie, to będzie dramat granie, powiem wam szczerze. No bo tam jest cały czas jeden. Drugi, trzeci chyba tam zszedł, dokładnie.
Okej, ty, bo ten się oddzielił tak strasznie od reszty, zobaczcie. Nie, co on robi, ty? Co on tak lata jak powalony?
Verstecken sich wie Feiglinge, und das sind sie auch.
Pode mną ktoś jest jeszcze? Nie. Giń. Dobra. Kolejny złapany, że tak powiem, na wykroku. Sprawdzamy. Okej, tamten się zainteresował. Idzie na mnie. Dwóch się nawet zainteresowało. Dobra, podszedł mi centralnie pod celownik. Tamten. Pięknie, kurde, jak ja się skilluję normalnie tutaj na tym padzie. Dawaj leczenie. Dobra. Co my tu mamy? Okej, taką broń. Nie wiem, jak ona strzela, powiem szczerze. Okej, ona tak strzela po prostu. No nie, MP7 to mnie nie interesuje, sorry. Już wolę mieć to. No to teoretycznie ma więcej amunicji, to w sumie jest dobre, no. Mamy ten brzeg rzeki, którym się możemy cały czas poruszać, widzę. Tam już nie mogę pójść. Mapa tu jest jakaś? Czekajcie. Nie, nie ma tu mapy. Okej, tu po prostu zlazłem tak, jakbym się chciał chyba skitrać gdzieś, ewentualnie, nie wiem, pójść tam.
Nie, tu jest zamknięta niewidzialną ścianą. Właśnie to jest problem Battlefielda z tego co widzę, że kurczę, no tutaj nie ma mapy i to od razu by bardzo dużo rozjaśniło. Nie wiem, może nie przygotowali się na to, że ktoś taki jak ja będę po prostu biegał jak idiota i będę to sprawdzał wszystko, no nie, co tutaj jest. Ja myślałem, że to jest kurde już jakiś przeciwnik, no nie. WTF. Dobra, no w miarę czysto chyba tu mamy. Tak mi się wydaje przynajmniej. Najgorzej jak podejdę pod kogoś centralnie. Dobra, to oni są chyba z tamtego urwiska właśnie. W ogóle mogłem chyba w te beczki strzelić i one by wybuchły, przez co tamci by się, tak powiem, ten... Kar z tłumikiem, ty! Chyba że ich postrzelamy z tym. Patrzcie się. Powystrzeliwujemy ich po cichu tutaj. Headshot. Raz. Lornetka. Powyczyszczamy sobie ich tutaj, na faście. To trzeba być niestety... Znaczy ja lubię być taki sneaky fuckerski trochę tutaj. Dobra, i teraz tutaj, obóz. Tam mamy cały czas tego jednego ziomka. Nie ustawi się, co? No, nie ustawi się centralnie za namiotem. Warto tutaj używać broni z tego co widzę, bo im więcej się używa, tym więcej profitów dla ciebie, bo wykorzystasz broń, a przy okazji pozdejmujesz większość ludzi, no nie? No tam jest cały czas ten jeden ziomek. Nie ogarnął, ty. Nie ogarnął, że ktoś do niego strzelił, no okej. Rozumiem. Powiedzmy. Patrzcie, kto tu jest, ty. Ale jaja. Dobrze, że go zauważyłem, no nie? Ło! Co tu się stało, ty? Ale fart wam powiem, ty. Dobrze, że go zauważyłem, podszedł centralnie pod niego, no nie? Jeszcze tam jest?
A jest jeszcze, patrzcie, jeden. Ty, czekaj. Czekaj, czekaj, tam jest jeszcze jeden kolega. Czekajcie, zdejmiemy go. O Boże, to będzie dramat. Czekajcie, gdzie on polas? Tu. Stój. Ustaw się tylko. No nie idź już nigdzie, stój! No, dziękuję. Się ustawił perfekto. Dobra, czyli co, żebyśmy mieli tutaj to wejście już entrance clear? Totalnie? Nie, no patrzysz. Ho, ho! Ale poszło. U panie, ale chłop wyrwał. Wyrwał jak prezent na święta. Boże, kocham akurat, powiem wam szczerze, kocham granie ze snajperki. W jakiejkolwiek grze, autentycznie, naprawdę, to jest tak świetna broń. Jeszcze z tłumikiem to już w ogóle, no nie? Trzeba powykorzystywać do końca to, słuchajcie. Miodzio. Zaraz będę sobie musiał tą snajperkę wymienić, bo jednak no nie będę biegał ze snajperką cały czas. Z całym szacunkiem. Nie wiem, ktoś tutaj jeszcze jest? Na tych wzgórzach, bo się zaraz muszę cofnąć po broń z powrotem swoją. Wiecie co, ja chyba sobie tak, wymienię tą broń najpierw tutaj. Wymienię ją sobie i... Wymienię ją sobie i... Sprawdzimy sobie to miejsce. Tutaj. Ktoś tutaj w tych ruinach jeszcze siedzi. Siedzą chłopaki. Dobra, czekajcie, teraz trzeba znowu rozegrać świecie. No spokojnie. Czekajcie, ile jest już w ogóle materiału? 15:51, ja pierniczę.
No tu przełaził przed chwilą chłop. Dobra, dziabłem go. Nic nie słyszałeś. Powiem wam, no jest ciężko na tym hardzie. Widzę, że tutaj się robią autosave'y, więc mam nadzieję, że to się wszystko, że tak powiem, ładnie zapisze. Dobra, muszę się stąd przemieścić, bo już mnie ktoś tam widział. Patrz, stoi tu kolega. Przywitaj się, koleżko. Tu mnie widział ten fajfus. Teraz pytanie, wchodzić tam na jolo? Czy nie wchodzić tu na jolo? Kolejna amunicja do snajperki. Pytanie, czy tu ktoś mnie może zauważyć? Nie, cicho. Leży.
Leżysz. Było się nie interesować. Jakbyś się nie zainteresował, to byś nie zginął. Proste. Powiem wam, no jajca. <laughs> Ja pierniczę, masakra wam powiem. Najgorsze jest to, że ja nie widzę tutaj jeszcze kogoś, kto ewentualnie mógłby być. A potem znając, że jak podejdę, to mi wyskoczy na łeb. Znając moje szczęście. Okej, kolejna amunicja do snajperki. O! Tutaj coś już mi pokazało. Coś mi już pokazało, że coś gdzieś słyszałem. Gdzieś chyba właśnie stąd. Tu jest w ogóle, przydałoby się, zobaczcie, wbić na tą miejscówkę i bym miał idealnie na snajperkę, no nie? Dobra, tu nikogo nie ma. Też żem sobie wybrał akurat broń, no nie? Do podchodzenia, snajperkę, kuźwa. Anybody home here? Nie wiem cały czas, co znaczą te takie, wiecie. Co my tu mamy? O kurde, ja mogę wjechać, ty! Ja teraz czołgiem mogę sobie jechać tutaj. Co wy gadacie? Ale nie, wiecie co? Nie interesuje bardziej ściąganie tutaj panów z bliska.
Gdzie, synu? O nie! Zmarnowałem jeden pocisk. iPhone C. I tak sobie wyczyszczę zaraz tutaj cały obóz pięknie, ładnie. O fuck. On nie wie, skąd on dostał, patrzcie się. On nawet nie wie, skąd dostał, chłop. Co on ma takiego kewlara dużego? O co chodzi? Ja mu cały czas po głowie ładuję. Dobra, nieważne. Walić cię, chłopie. Ale ja chcę wyjść z tego. Opuść pojazd, no nie chcę. Dobra, nie mam już snajperki, więc jest lipa. Uciekaj, uciekaj, Zbigniew. Uciekamy. Dobra. Taktyczny odwrót. Leżeć. Fuck me. Błagam, był tutaj checkpoint, bo bym skończył na tym. Naprawdę. Ale coraz lepiej się czuję z padem w ręce, wam powiem. Znaczy z celowaniem jakby. Coraz lepiej się czuję. Sami widzicie, że to już trochę jednak ten aim jest lepszy. Delikatnie, ale... Mamy tam entrance, dobra, czekajcie. Zakładam, że to już będzie około 30 minut odcinka, albo nawet więcej. Uzupełniamy amunicję. Kar 98. To jest znowu snajperka. Mamy znowu MP40.
No i tam cały czas stoi ten chłop. I on jest niezniszczalny z tego, co widzę, bo no typ dostał ode mnie 4 strzały w głowę. 4 strzały w głowę dostał. I typo nic, zero reakcji po prostu, kompletnie. No dostał to dostał, no i elo. I wywalone chłop ma. Kompletnie, że dostał 4 hity z AWP. No nie, nie kitraj mi się, proszę cię. No patrz jaka menda, no bym ją jeszcze ściągnął, no. A i tak ci ściągnę. Ej, co oni są niezniszczalni, czy o co chodzi? No to wychodzi, że oni są niezniszczalni, kuźwa, no. Chłopa walnąłem kolejny raz w głowę i typo dalej ma wywalone w to. Co? Z takiej odległości? Jak? Jak on mnie z takiej odległości zaczął ładować? Jak chłop do mnie z takiej odległości zaczął nawalać, ty? O nie, nadciągają posiłki, no to pięknie. I cały mi ten punkt teraz odbiją. Dobra, ale mam już entrance, więc w sumie można by było wziąć i zgarnąć tą pukawkę i spróbować tam wejść teraz. Super, mam dwie snajperki, brawo ja. Brawo ja, mam dwie snajperki, będę walczył. Gratuluję sobie, że tak powiem... Gratuluję sobie, że tak powiem, geniuszu.
Dobra, spadamy stąd. To jest cudowne, jak oni tak biorą właśnie i robią coś takiego. Leż. Pytanie, czy oni będą się tak zbiegać w nieskończoność, czy jest jakiś, że tak powiem, wiecie, endpoint. Że po prostu ich wybije wszystkich i na przykład zostanie tylko ci niezniszczalni. Dobre pytanie w sumie. No mi to tak zmienia głupio, nie wiem. Widziałem twoją główkę. Oni tam mają alarm, więc chyba jakbym wyłączył ten alarm w teorii, to jestem, że tak powiem, ustawiony. Wtedy oni już nie mają alarmu, przez co nie mogą ich sobie... O kurde, zwiewamy. Nara, tyle mnie było. Nara. Lecz się. Ej, skąd? Kurde, przestań mnie puszować, chamie.
Dobra, słuchajcie, to będzie dobry moment na to, żeby zakończyć ten pierwszy odcinek, bo już naprawdę trwa on chyba z godzinę, jak nie lepiej. Potnę to chyba na dwa materiały, bo naprawdę ja pierdzielę nie mogę się w ogóle kompletnie tutaj przestawić na to, no nie? Dzięki serdecznie, mam nadzieję, że wam się podobało, a na tym hard mode to jest w ogóle jakiś kosmos, jakiś odjazd, bo tutaj dostajesz 3 hity i giniesz praktycznie. Dzięki serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało, jak tak, to stawcie lajkacza. Na razie, papa, piąteczka dla was, elo, siema.